Cześć, witajcie. Dzisiaj szybkie, statyczne porównanie Hyundai'a i trzydzieści trzeciej generacji po lifcie i Renault Megane czwartej generacji, faza druga, czyli również po lifcie. Jedno i drugie auto kombi, przy czym Megana to jest, wiecie, samochód mój prywatny, którym najwięcej jeżdżę na co dzień, jeden pięć D C I sto piętnaście koni. A ten Hyundai i trzydzieści to jest mój służbowy samochód, którym również jeżdżę, mniej niż Meganą, ale jeżdżę. I jest to jeden pięć wolnosąca benzyna sto dziesięć koni. Czy zastanawiałeś się kiedyś w dzisiejszych czasach, czy lepiej wybrać benzynę, czy lepiej wybrać diesla? No to te samochody są zbliżone wymiarami, zbliżone modelowo, jak chodzi o lata produkcji. Przy czym w Hyundaiu jeden pięć sto dziesięć koni benzyna, a w Meganie jeden pięć sto piętnaście koni diesel. I w dzisiejszych czasach wszyscy na czele z flotami promują benzynę, bo benzyna jest eko, a diesel jest B, truje. Nie do końca się z tym zgadzam. Diesel spełniający normy Euro sześć, a więc taki, który najprościej mówiąc ma układ AdBlue, czyli układy oczyszczające spaliny S C R, które mają za zadanie redukować N O X-y. Uważam, że w niewiele większym stopniu smrodzą aniżeli benzyny, smrodzą cudzysłów. A przecież tym wszystkim ekologom, czy patoekologom, czy pseudoekologom zależy na emisji C O dwa, czyli dwutlenku węgla. A jak myślisz, który z tych samochodów emituje mniej dwutlenku węgla? Zaraz Wam pokażemy średnie spalanie na komputerze pokładowym zarówno jednego, jak i drugiego samochodu. Oczywiście, że jest to porównanie subiektywne, ale zarówno jednym, jak i drugim samochodem jeżdżę dokładnie tymi samymi odcinkami dróg. Dokładnie tak samo, pięć więcej jak na znaku, taką mam dewizę, odkąd jest nowy system punktowy. Realnie pięć więcej jak na znaku, czyli w miejscowościach, w których są stacjonarne fotoradary informujące o prędkości. Jeżeli na liczniku Megane jest pięćdziesiąt, to stacjonarny fotoradar pokazuje czterdzieści siedem. Jeżeli na liczniku Hyundai'a i trzydzieści jest pięćdziesiąt, to ten sam stacjonarny fotoradar pokazuje czterdzieści sześć, czyli te wartości są zbliżone. Niestety te fotoradary stoją w terenie zabudowanym, więc nie mogę porównać tych wartości poza terenem zabudowanym, czy tym bardziej na autostradzie. Obydwa przyspieszają nędznie. Na tle samochodów, których recenzje często widzicie na moim kanale, to tymi dwoma samochodami generalnie nie da się jechać. Jak robimy jakieś R S-ki, A M G, M-ki i inne tego typu rzeczy, to to są gówna. Ja już przywykłem do tego, że zawsze jeżdżę gównem, często dostaję tak po plecach w różnych social mediach. Jeździłem Fiatem Tipo, to było straszne gówno. Jeżdżę Meganą, znów jeżdżę gównem. Do tego już przywykłem. Przepraszam za słowo, ale tak dostaję po gaciach. I trzydzieści, no to jest już auto niby o klasę lepsze niż Megana. To jest klasowy Koreańczyk z dobrą gwarancją. Ok. W przypadku tych dwóch samochodów nie będę porównywał wersji wyposażeniowych, bo jeżeli Megana jest gówno, to o tamtym wolę się nie wypowiadać. Natomiast skupiam się na czym innym. Skupiam się na zużyciu paliwa. Ekologom zależy na emisji C O dwa. Ten samochód emituje znacznie mniej C O dwa aniżeli ten, z tego względu, że powtórzę się po raz kolejny, jeżdżę tymi samymi odcinkami dróg od kilku tysięcy kilometrów specjalnie do tego porównania. I Hyundai średnie spalanie sześć przecinek dwa litra, Megana średnie spalanie cztery przecinek dwa litra. A więc gdzie jest niższa emisja? A pomyśl jeszcze o kilku aspektach, o których nikt nie mówi.
Zużycie paliwa, co za tym się wiąże, transport paliwa. Najpierw paliwo jest tłoczone rurociągami, na przykład z Płocka do naftobaz rozrzuconych na terenie całego kraju. Tłoczenie paliwa rurociągiem to również jest emisja. Do tłoczenia paliwa jest potrzebna energia elektryczna, do powstania której jest potrzebna emisja. Więc ten samochód spala na okrągło pięćdziesiąt procent więcej paliwa aniżeli ten, czyli trzeba tego paliwa znacznie więcej przetłoczyć rurociągiem. Kolejny etap dostarczania paliwa to jest paliwo cysterną dowożone z naftobazy na stację paliw. Skoro ten spala pięćdziesiąt procent mniej, czyli połowę mniej cystern może wozić paliwo, aniżeli w przypadku tego samochodu. Transport cysterną paliwa, drodzy ekolodzy, to jest co? To jest emisja ciężarówki, która tą cysternę ciągnie. To jest później kolejna emisja, jak przetłaczasz to paliwo ze zbiornika umieszczonego pod ziemią do samochodu, czyli jak tankujesz samochód. Banalny temat. Ten samochód się tankuje trzy minuty, a ten samochód się tankuje dwie minuty. Dlaczego? Bo spala o pięćdziesiąt procent mniej paliwa. To wszystko się wiąże z zyskiem czasu, zyskiem na energii, a więc mniejszą emisją do atmosfery. O takich aspektach nikt nie mówi. Każdy chce na dzień dobry w dzisiejszych czasach uśmiercić diesla, z czym ja się absolutnie nie zgadzam. I oto omawiane przed chwilą średnie spalanie. Ostatnie cztery tysiące siedemset czternaście kilometrów. Celowo przy tankowaniu nie kasowałem komputera pokładowego sześć przecinek dwa litra. Jak widzieliście w filmie o tym Hyundaiu było sześć przecinek trzy. Cały czas mi przeskakuje w ostatnich setkach czy tysiącach kilometrów na tym poziomie sześć dwa, sześć trzy i tak po prostu jest. I nie jest to duże spalanie, jeśli przyjmiemy, że jest to silnik benzynowy. Tym bardziej, że producent podaje katalogowo średnio sześć cztery, aczkolwiek mówię, zdecydowana większość dystansu jest pokonywana w ruchu pozamiejskim, teren zabudowany, niezabudowany, sporadycznie autostrada czy droga ekspresowa i może dwadzieścia procent całości to jest miasto. Czyli Hyundai nie kłamie, podając sześć cztery średnie, sześć dwa, sześć trzy na komputerze, zero przecinek jeden litra przekłamanie komputera, jeżeli tankujesz pod korek, czyli praktycznie żadne. I tutaj pochwała dla Hyundai'a. Nie kłamią, to co jest na komputerze jest zbieżne z rzeczywistością. Jeszcze mała dygresja odnośnie wersji Megane. Jest o niej film dawno, dawno temu na kanale, możecie sobie obejrzeć, jeżeli ktoś zainteresowany. Za nic tu nie dopłacam, co dwa tygodnie przychodzi mniej więcej informacja, że dostępna jest automatyczna aktualizacja mapy dla Polski. Tak, i nie muszę jeździć na Google Maps. Idealnie ta mapa prowadzi mnie do celu. I za darmo co dwa tygodnie aktualizacja. A to taki mały wtręt. Nie miałem tak jak dotychczas w żadnym wcześniejszym samochodzie, którym jeździłem. Czy w Mercedesie, czy w Audi również tak nie ma. Więc tutaj Megana ma przewagę nad innymi. Ale to nie jest tematem naszego dzisiejszego odcinka. Wracam do średniego spalania. Spójrzcie.
cztery przecinek dwa litra to jest dużo. Potrafię zejść nią do trzy osiem, trzy dziewięć, ale już nie chcę robić z siebie wariata. Gdybym się uparł specjalnie do recenzji, spokojnie schodzę poniżej czterech. Normalnie jeżdżąc cztery dwa, ostatnie dwa tysiące siedemset od kasowania komputera pokładowego, czyli na okrągło licząc pięćdziesiąt procent mniej aniżeli w benzynowym Hyundaiu i trzydzieści, który na domiar jest jeszcze ponad sto pięćdziesiąt kilogramów lżejszy w tej wersji, w której jest, aniżeli moja Megana w tej wersji. Także przyjmij sobie, że jak Meganą jadę w pojedynkę, to tam bym musiał jechać w trzech, żeby była ta sama waga. A tak mnie kiedyś teoretycznie uczono i w technikum samochodowym, i na studiach, że jeżeli masz porównywalne jednostki napędowe, co w tym przypadku nie jest prawdą, bo jeden diesel, a drugi benzyną, to każde zwiększenie masy pojazdu o sto kilogramów to jest około zero piętnaście do zero dwadzieścia litra paliwa więcej w przypadku porównywalnych samochodów z porównywalnymi jednostkami napędowymi, co oczywiście w tym przypadku nie jest prawdą, bo nie można w taki sposób porównywać benzyny i diesla. Kufer w Meganie pięćset dwadzieścia litrów w teorii, schowki pod podłogą jeden drugi, koło zapasowe po francusku, mnóstwo różnych zaczepów, gniazdek, lampek i oparcia składane z możliwości człowieka stojącego z tyłu samochodu. Kufer w Hyundaiu sześćset dwa litry, czyli w teorii ponad osiemdziesiąt litrów więcej. Gniazdko dwunastowoltowe, haczyki, schowki, półki. O proszę, to już pokazywałem w tym osobnym odcinku o Hyundaiu. Mnóstwo przegródek, fajne organizery, no i zapas dojazdowy, co w tym odcinku o Hyundaiu również mówiłem. I tu na plus Hyundai'a, że jest dojazdówka i dostępna od wewnątrz. Renault ma koło po francusku, a więc bzdura. Śruba może łatwo zardzewieć. Koło generalnie od spodu brudne, pordzewiałe, mimo że auto w miarę nowe. Tak to Francuzi sobie wymyślili i nic na to nie poradzimy. Czy w praktyce ten kufer jest rzeczywiście osiemdziesiąt litrów większy? Trudno mi powiedzieć, jedno i drugie auto podają wielkości bagażnika według normy D I N. Optycznie są one zbliżone. Jedno i drugie kombi. Myślę, że czteroosobową rodzinę na wakacje zawiezie. To nie jest też tak, że diesel ma same zalety. Oczywiście mam na względzie, że ta nowoczesna jednostka Hyundai'a nie ma G P F-a, nie ma turbosprężarki, więc elementów, które szybko mogą się uszkodzić w dieslu czy ulec awarii w dieslu. Szczególnie jeżeli ktoś jeździ często w ruchu miejskim, no to zapykają się D P F-y w dieslach. Tamtego silnika czy tamtego samochodu ten problem nie dotyczy. Tak samo doskonale zdaję sobie sprawę, że większe ryzyko awarii jest w dieslu, jeśli chodzi o układ paliwowy, czyli wtryskiwacze, pompa wysokiego ciśnienia. W benzynie takie awarie są sporadyczne i na pewno znacznie rzadsze niż w przypadku diesla, ale nie o to chodzi ekologom. <laughs> Producentom aut również o to nie chodzi. Producentom aut chodzi o to, żebyś jak najczęściej wymieniał części podzespoły, jak najczęściej wymieniał części. Nie jest to najlepiej dobrany zbitek słów, ale wiecie doskonale, o co mi chodzi. Jeżeli samochód przeżyje gwarancję, a następnie zacznie się psuć, To się wszystkim opłaca, za wyjątkiem właściciela. No niestety taka jest brutalna rzeczywistość. Serwis lubi na tym zarobić, niezależne warsztaty również, a właściciel musi płakać i płacić. Ale nie to jest tematem naszego dzisiejszego szybkiego porównania. Chciałem Wam zwrócić uwagę na to, że jednak diesle mają sens. W moim przypadku, gdy po mieście jeżdżę niewiele, około dwadzieścia procent całych przebiegów, to u mnie nigdy nie było problemu z zapychającymi się D P F-ami, z jakimiś awariami układów wtryskowych również. Jakoś zawsze tankuję szlachetne paliwo, często wymieniam olej i nigdy takowych problemów nie miałem, co mnie oczywiście cieszy i chciałbym, żeby tak pozostało. Natomiast z ekologicznego punktu widzenia, czyli emisji C O dwa, to diesel pod każdym względem mniej emituje niż benzyna. W dzisiejszym odcinku nie jest to takie typowe, szybkie porównanie. Bardziej zależało mi na tym, żeby porównać diesla z benzyną w miarę porównywalnych samochodach. I powiem tak, kabiny pasażerskie są na tyle zbliżone wymiarami, że jak to za chwilę zobaczycie, nawet z użyciem dalmierza, jeśli chodzi o szerokość tych samochodów, metr czterdzieści cztery szerokość kabiny pasażerskiej w Meganie. Za chwilę Wam pokażemy, jak to jest w Hyundaiu. I w tym samym miejscu szerokość Hyundai'a, dokładnie to samo miejsce, jeśli chodzi o boczek drzwi. jeden czterdzieści trzy osiemdziesiąt pięć, jak widzicie, jest to różnica centymetra. Osobiście lepiej czuję się w Meganie, być może z racji tego, że ona jest w innej wersji wyposażeniowej. Nieco bardziej jest tam też przestronnie z tyłu, ale nie to jest celem naszego dzisiejszego odcinka. Całkowicie porównywalne kabiny, zarówno jeden, jak i drugi, potrafi transportować cztery osoby mojego wzrostu. No to jeszcze popatrzcie w tym szybkim porównaniu, co prawda dotyczącym benzyny i diesla, ale popatrzcie, jak te samochody się świecą. Tak się świeci Megana, no i znów możemy nawiązać do emisji. Megana w pełni LEDowe oświetlenie, czyli niższe zużycie paliwa z tej racji. Wiadomo, LEDy mniej prądu biorą niż tradycyjne oświetlenie. To są już niewielkie wartości, ale jak odnosimy się już do wszystkich aspektów porównania benzyny i diesla, to muszę się do tego również odnieść. No i aspekt czysto praktyczny. Hyundaiem jak jedziesz w nocy, to czujesz się, jakby były świeczki, jak się przesiądziesz z Megany. Pełni LEDowe oświetlenie to już jest takie dobrodziejstwo, że jak raz wsiądziesz do samochodu z full LEDami, to już nie chcesz słyszeć o żadnych innych. No i tył samochodów. Odniosę się jeszcze może do tego, co mówiłem na początku, dlaczego ekolodzy i pseudoekolodzy, bo ci goście jak często się spotykają, to na takie spotkania przybywają prywatnymi odrzutowcami. Kiepski jestem w te klocki, bo nie mam pojęcia o lotnictwie, jako prosty inżynier z Kotlina samochodziarz, ale nie uwierzę w to, że prywatne odrzutowce nie powodują emisji. A w taki oto sposób świeci się i trzydzieści we wnętrzu w podstawowej wersji. LEDów tu nie uświadczycie. Nie wiem, na ile GoPro przeniesie podświetlenie deski rozdzielczej, ale jak widać, Zegary ładnie się świecą na biało, gdy włączę światła, no to się odpowiednio ściemnią. Wszystkie przyciski podświetlane na niebiesko i to jest ok, jest czytelne, dobrze widoczne. Za wyjątkiem tego, że strasznie kłuje w oczy przycisk od start-stop. Jak widać, wszystkie pozostałe przyciski się ściemniły, a przycisk od start-stop razi. Pewnie zrobili to celowo, względy pseudoekologiczne. No a w taki sposób świeci się Megana wszędzie, L E D y, ambienty, duże telewizory. Może się to komuś podobać albo nie. W każdym razie właśnie przesiadłem się z i trzydzieści do Megany, czyli przesiadłem się z wieku dwudziestego do dwudziestego pierwszego. Jeszcze jeden aspekt związany z emisjami. Interwał wymiany oleju w Meganie trzydzieści tysięcy. Doskonale wiecie, że go nie stosuję. Wymieniam olej co jedenaście, góra dwanaście. Hyundai interwał co piętnaście tysięcy, czyli okazuje się, że współczesne diesle mają mniejszą emisję do środowiska związaną z utylizacją olejów i filtrów, aniżeli współczesne benzyny. Jeszcze jedna rzecz, ktoś może powiedzieć, że diesel droższy w zakupie niż benzyna. Często jest to prawdą, aczkolwiek we współczesnych czasach, gdy diesle są strasznie, mają złą prasę, może powiem o tak, to już w cennikach, jeżeli jeszcze w ogóle się znajdują u danych producentów, to ich ceny się niewiele różnią, a przecież liczba transakcji samochodów nowych w porównaniu z samochodami używanymi jest na tyle niewielka, że na rynku samochodów używanych diesel a benzyna w tego samego rocznika ceny ich kształtują się już praktycznie na tym samym poziomie. Ciekaw jestem, jakie są Wasze przemyślenia na ten temat. Proszę napiszcie w komentarzu, czy bierzecie pod uwagę diesla, czy jednak w dzisiejszych czasach to już tylko benzyna, a może pojazdy elektryczne. Jak wiadomo, obecne unijne prawodawstwo niestety uśmierciło samochody spalinowe, zarówno benzyny, jak i diesle. Myślę niestety, że diesle zostaną uśmiercone znacznie wcześniej przez producentów, co dla mnie osobiście jest smutne. Proszę napiszcie w komentarzu, czy jeździcie dieslem, czy benzyną, czy wybralibyście diesla, czy wybralibyście benzynę, czy może już w ogóle samochody spalinowe nie mają sensu. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.